Hejka wszystkim, to Arabella Silentwater, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy 8 luty, jest to środa, a zatem miała miejsce aktualizacja, dlatego zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. Dzisiaj tak naprawdę takie trzy rzeczy w tej aktualizacji, ale jeszcze zanim, to tutaj macie moich 5 ostatnich subskrybentów, bardzo wam wszystkim dziękuję. Również zapraszam Was na mój serwer na Discordzie Arabelki, do którego link jest w opisie każdego filmu i na moje media takie jak TikTok, Facebook czy Instagram. No i oczywiście zachęcam do śledzenia mojego kanału, ponieważ już w sobotę rozpoczynamy walentynkowy maraton na kanale, o którym jeszcze się dowiecie, wstawię posta na społeczności tego kanału. No i też już mamy walentynkowy event na serwerze na Discordzie. Jeszcze raz serdecznie zapraszam. Jest konkurs i już niedługo będzie następny. Ale już teraz przechodząc do odcinka, nie przedłużając zbędnie, to w dzisiejszej aktualizacji mamy kąsek fabularny, tak który zacznę sobie od tych rzeczy, że tak powiem, mniejszych. Mamy kąsek fabularny, od którego sobie tak naprawdę zaczniemy dzisiejszy film, bo myślę, że to nam najmniej czasu zajmie. Później pojedziemy sobie od razu z zapomnianych pól do ujeżdżalni, gdzie czeka na nas guilermo Gadea. To tutaj mamy te konie Jorviku, znowu wyścig jakiś ciekawy. Tym razem będzie on dla Pasofino, koni andaluzyjskich i koni luzytańskich, dlatego właśnie siedzę sobie na Pasofino. Będzie dodawał nam 500 punktów doświadczenia dla konia, dlatego myślę, że bardzo korzystna oferta. No i nowe, odnowione Morgany trzeciej generacji. Jeszcze nie wiem, czy kupię, sobie obejrzę maści i zobaczę. W każdym razie, no, jeżeli nie znacie mojego zdania odnośnie tych nowych Morganów, to tutaj u góry Was odsyłam do mojej reakcji na ten oficjalny spoiler. Generalnie wypowiem się jeszcze raz tak skrótowo. Uważam, że te konie, te Morgany to nie jest nic innowacyjnego, podobają mi się ich maści, aczkolwiek uważam, że to jest zlepka tych poprzednich koni, które niedawno SSO wydało i tak naprawdę tutaj nic nowego nie ma. Także no, zobaczę jeszcze. A teraz już przechodzimy sobie do aktualizacji. Linda tutaj na nas czeka na zapomnianych polach. W ogóle nie widzę ludzi i zastanawiam mnie, czemu? Czy to dlatego, że po prostu coś mi się SSO zlagowało? Czy po prostu jeszcze nikogo nie ma? Nie możesz podjąć tego zadania będąc w siodle. No spoko. To zsiadam. Opiekun życia jest już prawie dorosły. Teraz raczej nie możemy nazywać go sadzonką. Zajmie się najnowszym jorwickim opiekunem życia. Epickim. Czemu epickim? Arabella.
Co jest? W ogóle jeszcze sso nam dodało parę nowych ubrań dla postaci. To jest na przykład ten czarny sweterek, który po prostu... Ja uwielbiam czarne rzeczy. I mówię, kurczę, jak sso dodaje taki sweterek, to aż żal nie kupić. I kupiłam sobie ten sweterek, ale na przykład nie kupiłam czapraka czy tych rzeczy dla konia nowych. Czuję, że jego magia jest coraz silniejsza. Tak, jesteśmy tak blisko. Nie mogę się doczekać, by pojechać do przesmyku diabła. Splot gaju wkrótce zostanie uzdrowiony i będzie można po nim chodzić. Przygotujcie się, jeźdźcy duszy. Splot gaju. Ciekawe, co to będzie za miejsce. Bardzo ciekawe. O, jak widzicie już teraz tutaj nam się ta sadzonka opiekuna życia, chyba tak to się nazywało, przemieniła i już jest taka bardziej dojrzalsza i bardziej kolorowa i w ogóle pięknie. Tutaj już też ten portal nam rozkwita, że tak to ujmę. No i myślę, że w następnych zapowiedziach aktualizacji już sso coś wspomni o fabule, mam przynajmniej taką nadzieję. A teraz jedziemy sobie na ujeżdżalnię do Guillerma. No i jesteśmy. W ogóle chyba zrobię relog, żeby sprawdzić, czy serio ludzi nie ma, bo aż mnie to ciekawi. Chyba miałam w ogóle zlagowane sso całe, bo mnie teraz wyrzuciło na farmie Steve'a, dlatego wybieramy się ponownie na ujeżdżalnię. I już widzę ludzi. No i jesteśmy z powrotem u Guillerma. Tutaj nie ma za dużo ludzi, ale przynajmniej kogoś widzę. Hej, orety, ale hala jest dziecka! Jestem Guilermo Gada, jeden z założycieli wyścigów monorasowych kj. KJ to skrót od koni Jorviku, jeżeli tego jeszcze nie wiesz. To mała organizacja, która została powołana do życia na cześć naszych pięknych jorwickich wierzchowców. Razem z przyjaciółmi organizujemy wyścigi monorasowe dla konkretnych ras koni oraz ras o podobnych cechach. Uważamy, że to idealna okazja, by jeźdźcy się spotkali i podzielili miłością do koni. Teraz mamy wyścig inspirowany Working Equition. By go wypróbować, musisz dosiadać konia andaluzyjskiego, luzytańskiego lub Paso Fino. Jeżeli chcesz wziąć udział w tych zawodach, po prostu ze mną porozmawiaj lub zaproś znajomego i rozpocznijcie wyścig, zapisując się na stojącej obok mnie tablicy ogłoszeń. Porozmawiaj z Guilermo. Mam nadzieję, że niedługo zobaczę, jak się ścigasz. By wziąć udział w tym wyścigu, musisz dosiadać konia andaluzyjskiego, luzytańskiego lub Paso Fino. Zaczynamy? Do dzieła! Ukończ wyścig. Zobaczmy. 500 punktów doświadczenia nie rośnie na drzewie, więc <laughs> tak jak mówiłam na początku, korzystne. No tutaj taki, że tak powiem, szereg trochę. Most. Zakręt. O matko, ostry zakręt. <laughs> Znowu będzie skok. Dobra. Tu będzie chyba slalom, nie? Tak, jest teraz slalom. Nie jest aż tak źle, ale czuję, że jak teraz powiedziałam, że nie jest aż tak źle, to się zrobi trudno. Tutaj teraz skok trzeba oddać, przejechać chyba między tymi drągami.
Tutaj dzwonek. Teraz skok. Pomiędzy beczkami. Teraz będzie trzeba... O matko, nie lubię tego, strasznie tego nie lubię. Zwłaszcza jak mam takiego niewytrenowanego konia, bo zobaczcie, on ma drugi poziom, więc naprawdę bardzo słabo. Ale zabiorę się za niego niedługo i może nawet wstawię wam film z jego trenowania. Dobra, nie było aż tak źle. Wydaje mi się, że w miarę proste. W miarę prosty ten tor. Nie ma nic w tym złego. Takiego trudnego bardzo. Obserwowanie twojego konia w akcji było wspaniałe. Możesz do mnie wracać bez ograniczeń, ale pamiętaj, że ten wyścig nie zostanie tu zbyt długo. Tak, zostaje do aktualizacji, która będzie 8 marca, czyli w Dzień Kobiet. <laughs> Też trzeba będzie coś wymyślić na kanale. Ej, Alien, patrzę. Nie, Agulenka teraz, przepraszam, to jest teraz Agulenka. Dobra, ja sobie tylko tutaj pojadę to jeszcze raz, żeby zrobić zdjęcie do miniaturki i zaraz jedziemy obejrzeć nowe Morgany. Otóż mamy 6 nowych maści Morganów i jeden znajduje się w Forcie Pinta, każdy z graczy może go zakupić, natomiast pozostałe znajdują się w Jodłowym Gaju i są one dostępne od 9 poziomu gracza. Nie wiem właściwie, dlaczego teraz jadę tutaj. Mogłam tam wziąć podwózkę. Arabella coś dzisiaj nie myśli trzeźwo, ale sobie poradzimy i za chwilkę widzimy się może najpierw w Forcie Pinta? Najpierw może przejażdżka do Fortu Pinta. Otóż tutaj stoi ten Morgan. No i jeżeli mam być szczera, to maść jego mnie nie urzekła. Zobaczcie, on stoi tutaj, tak naprawdę to jest taki... Mi się on kojarzy z Connemarą. Taki trochę mniejszy ten koń belgijski. No dobra. Tego na pewno nie kupię, bo już widzę, że mi się nie podoba. Jedziemy do Jodłowego Gaju. I tutaj jeszcze w międzyczasie, jak to prawie często, no, po prostu często przy nagrywkach bywa, spotkałam Wickę, Liza. Liza z nami nagrywała niedawno film, który pojawi się w czwartek. Też śledźcie kanał, bo w czwartek pojawi się film z prawdopodobnie nowej serii, bo zrobię z tego serię, jeżeli wam się to spodoba. Mianowicie stworzenia memów o SSO. No, zobaczycie w czwartek, właściwie jutro o godzinie 12, tak jak było napisane w harmonogramie. A teraz zobaczmy sobie tutaj te nowe Morgany. Tutaj jest taki cały biały. No, ten mi się nie podoba, jakaś taka ta maść, nie wiem, <laughs> coś mi tutaj nie gra. Ten, no, tak wygląda trochę jak Haemolin. Ten mi się podoba, ten jest naprawdę bardzo ładny. 850 Star Coins. I ten mi się nie podoba. Ten mi się ewentualnie podoba, jest piękny. Zmienię grzywę. Co by tutaj, jakby to wyglądało z inną grzywą.
Oj nie, zdecydowanie ta podstawowa jest najlepsza. No, wydaje mi się, że w miarę spoko. Kupię właściwie. Zaraz tutaj wymyślę jakąś nazwę. Imię. Ej, ale ta nazwa, <laughs> to imię mi się tak podoba. Epic Cupcake, czyli epicka babeczka. Naprawdę, piękne. No to niech będzie ta epicka babeczka, bardzo mi się podoba. Biorę, biorę. No dobra, to ja teraz szybko się przesiądę na naszą epicką babeczkę i pokażę wam trochę tutaj, jak on chodzi. Ej, dobra, muszę przyznać, że myślałam, że będzie gorzej z tym koniem. Jak teraz tutaj pojechałam, to zobaczcie, on jest mega szybki. Zwinny taki, wszystko super. Dobry sprzęt jeszcze dostał to w ogóle. Ale nie, naprawdę super koń. Dobra, jak dębuję, mam trochę déjà vu. Ale ten kłus to ma taki fajny, taki inny. Galop, no galop też mam trochę déjà vu. Tutaj. Znaczy większość koni, wiecie, galopuje tak samo. Tutaj w SSO. Ale jak na przykład idzie, no to też tak. Jakby fajnie podnosi ten ogon, jak idzie. Nie wiem, czy reszta koni też tak robi. Nie wyhaczyłam tego. Jak skacze, zobaczymy sobie. Fajnie. Oj, teraz nie skoczyłam. No dobra. Ale muszę wam przyznać, że naprawdę ten koń mi się podoba. Mimo wszystko. Tak jak myślałam, że nie kupię, to teraz jestem zadowolona. Także, kochani, ja wam bardzo... Ja przybliżę może trochę ekran. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja i moja epicka babeczka bardzo wam dziękujemy za oglądanie dzisiejszego filmu. Dajcie znać, jak wam się podoba wyścig, czy daliście sobie radę, czy również czekacie na fabułę i czy kupiliście nowego Morgana. Dlatego ja już wam bardzo dziękuję za oglądanie i do usłyszenia. Pa! Czekajcie na jutrzejszy film.
I need a big boy with polar bear arms. Keeps me warm in the winter.